Rdestowiec ostrokończysty, czyli jeden z najbardziej inwazyjnych gatunków roślin w Polsce, rośnie tuż za blokiem przy ulicy Leopolda Staffa siedem. Rdestowiec ostrokończysty, czyli jeden z najbardziej inwazyjnych gatunków roślin w Polsce, rośnie tuż za blokiem przy ulicy Leopolda Staffa siedem. Wspólnoty mieszkaniowe zgłaszają obawy o stan techniczny budynku. W ich imieniu radna Barbara Ziętek wystosowała interpelację, w której prosi o podjęcie działań dotyczących usunięcia byliny rdestowca. Jak podkreśla radna, bylina ta nie tylko rozrasta się błyskawicznie, ale może też zagrażać fundamentom budynków. Teren za blokiem został co prawda wykoszony razem z pędami rdestowca, ale jak wskazuje pan Piotr Grzegorzek, nie oznacza to końca problemu.
Usunięcie nawet tego kawałka rdestowca, nawet jego definitywne usunięcie będzie tym samym w skali Jaworzna, co wylanie szklanki wody, powiedzmy, z zalewu Sosina. Taki jest problem. Natomiast tutaj, no, jak widzimy, roślina została ścięta, gdzieś tam jest poskładowana, to co pod ziemią zostało i ono jeszcze będzie żyło przez długie lata.
W odpowiedzi na interpelację pan Tomasz Jewuła poinformował, że miasto od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prowadzi działania polegające na systematycznym koszeniu tej rośliny we wskazanym miejscu. Niestety skuteczność takich działań jest ograniczona. Dlaczego? Jak wskazuje pan Piotr Grzegorzek, bylina ta jest niesamowicie ciężka do pozbycia się.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku pewna pani profesor w ramach moich praktyk studenckich pochwaliła nam się, że założyła sobie doświadczalną plantację rdestowca japońskiego. No, chciała badać jego biologię. W dwa tysiące dziewiętnastym roku pani profesor pochwaliła się, że z tejże plantacji doświadczalnej udało jej się wreszcie usunąć ostatni pęd tej rośliny.
Jedyną możliwą formą walki z tą rośliną jest konsekwentne i długofalowe koszenie, które w teorii może doprowadzić do tak zwanego wygłodzenia pędów.
No jedynie można powstrzymywać, a zatem kosić, kosić, kosić i każdy wystający pęd, jak to mówią, żeby na przykład zagłodzić kłącza, żeby nie miały siły wypuszczać nowych pędów.
Pan Grzegorzek wspomina również żartobliwie, że ewentualnym sposobem pozbycia się rdestowca mogłoby być jeszcze wywiezienie całej ziemi do głębokości dwóch metrów i wysypanie nowej. Problem ten nie dotyczy tylko budynku przy ulicy Staffa. Jak zaznacza pan Piotr Grzegorzek, rdestowiec jest obecny niemal w całym mieście, co czyni walkę z nim wyjątkowo trudną i niekoniecznie dającą perspektywy na sukces. Więcej o tej roślinie pan Piotr opowie w osobnym materiale poświęconym całkowicie jej.